Ale ten trzeba do góry trochę, to środek się skręci jeszcze.
Dobra.
Krzysiek.
Teraz podniesiemy. Teraz podniesiemy.
Bardzo się cieszę, że możemy wspólnie uczestniczyć w tej reaktywacji, można by powiedzieć w języku medycznym reanimacji tego połączenia. Ja chcę zwrócić uwagę, że to jest wspólna decyzja i wspólny wysiłek nie tylko samorządu województwa, nie tylko zarządu województwa i Kolei Mazowieckich, ale wszystkim samorządów powiatu piaseczyńskiego. Bo to jest dzisiaj początek, proszę Państwa. I gdyby nie taka silna determinacja właśnie tutaj samorządów gminnych i samorządu powiatowego, powiatu piaseczyńskiego, a to jest powiat ciekawy, bo tutaj bardzo dużo mają do powiedzenia kobiety, prawda, pani burmistrz? Prawda? I panie wójt, i pani burmistrz, jest tutaj mnóstwo kobiet, które wzięły na siebie odpowiedzialność, ciężar za funkcjonowanie tutaj gmin. To gdyby nie ta determinacja, to być może do tego by nie doszło. I proszę Państwa, ja powiem w ten sposób. Mamy świadomość, że każde dodatkowe połączenie to są oczywiście dodatkowe koszty. To są konieczne dopłaty, bo nie ma takiej sytuacji, żeby połączenia regionalne były w pełni opłacalne, ale uważamy, że na tak ważnym kierunku, przy tak dużym obciążeniu tutaj ruchem, przy sytuacjach, które no, zmuszają nas do stania w wielogodzinnych korkach często, że to będzie jakieś alternatywne połączenie, że ludzie będą mogli skorzystać z tego, dojechać do Warszawy. Jeszcze teraz niezbyt szybko, ale mam nadzieję, że z czasem coraz szybciej, coraz bardziej sprawnie. I <clears throat> życzę nam wszystkim, żeby nam wystarczyło determinacji, woli. Dziękuję pani burmistrz za ten peron odnowiony, bo proszę Państwa, myślę, że tu jeszcze parę dni temu rosły chwasty, tak to zwykle bywa. Tutaj z jedną z pań rozmawiałem, która powiedziała, że jak była w drugiej klasie pani była, tak, to uczestniczyła w otwarciu tej linii kolejowej. A teraz po Pani uczestniczy też w reaktywowaniu tego połączenia.
52. 52. Drugi, trzeci.
Życzę również Kolejom Mazowieckim determinacji, żeby te połączenia pani prezes utrzymać. My będziemy pomagali, a nam wszystkim życzę, no a wszystkim wam, młodzi przyjaciele, wam życzę, żebyście lubiły jeździć pociągiem, bo cała Polska, zwłaszcza Mazowsze, wraca na kolej. Bo kto ma w głowie olej, ten wraca na kolej. Dziękuję bardzo.
Pociąg kręci, teraz staje. Czy się zmęczył, czy się Oj, nie zmęczył się on wcale, wstał króciutko, pędzi dalej, pędzi dalej, co ma tchu, pędzi dalej, co ma tchu. Kraj daleki, hu, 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 hu.
Szanowni Państwo, ja jestem niezwykle wdzięczna, bardzo wzruszona, że doczekaliśmy właśnie tego dnia. Wszyscy się martwiliśmy, tutaj było mówione już jak rano, ja też widziałam. Chcę powiedzieć dowodem na to, jak wielkie zainteresowanie poza korespondencją mailową, telefonami, właśnie jest przybycie tylu naszych mieszkańców również tutaj. Chciałam powiedzieć, że zrobiony został wielki kawał, jak to się mówi, bardzo dobrej roboty. I chciałam powiedzieć tylko tak, że nie ma rzeczy niemożliwych. Jeżeli się chcemy domówić, dogadać i chcemy coś dobrego zrobić, to naprawdę można to zrobić. Jeśli się jesienią tutaj, na tym peronie, gdzie były rzeczywiście, lepiej nie mówić jak to wyglądało, nasi mieszkańcy najlepiej wiedzą. Państwo, którzy jesienią przyjechaliście tutaj pierwszy raz i zobaczyliście, też pamiętacie, jak wyglądał ten teren. Dzisiaj jesteśmy w kawałku Europy, w cywilizowanym miejscu. Aż serce drży, jak się czyta napis Góra Kalwaria. Rzeczywiście bardzo potrzebne połączenie. Za to chciałam wszystkim naprawdę podziękować z całego serca. Został, jeszcze raz podkreślam, zrobiony kawał poważnej i dobrej pracy. Bardzo dziękuję z tego miejsca Zarządowi Województwa Mazowieckiego, panom marszałkom, panu nie ma tutaj pana dyrektora Rosłonka, który był na co dzień ze mną w kontakcie. Myślę, że również tak będzie w przypadku parkingu, który widać, że będzie bardzo potrzebny, bo chcemy uruchomić takie połączenie, żeby można przyjechać samochodem, pojechać sobie do Warszawy, zostawić tu w bezpiecznym miejscu swój samochód czy rower i pojechać, wrócić i wrócić swoim pojazdem do miejsca zamieszkania. Także bardzo dziękuję wszystkim, wykonawcy, który w ciągu bardzo krótkiego terminu to wykonał i udało nam się dzisiaj tutaj być. Nie będziemy dłużej mówić, nie wiem jeszcze kto, bo o 13:30 jest planowany, tak, odjazd pociągu. Naszym wspaniałym dzieciom z okazji Dnia Dziecka jeszcze raz wszystkiego dobrego i dla Was wielka frajda. Mieliśmy czytać wiersz Stoi na stacji lokomotywa, ale już nie zdążymy, <laughs> bo nie stoi. Stoi piękny ekstra pociąg. Jeszcze raz wszystkim Państwu dziękuję i to, co mówił tutaj na wstępie pan marszałek i koledzy, pan Grzegorz, będziemy próbowali uruchomić następne połączenia w ramach jednego biletu. Nad tym pracujemy. Podpisaliśmy porozumienie, wszystkie gminy razem z panem marszałkiem i powiatem, także naprawdę coś w tym temacie będzie się działo. Myślę, że również przebudowa drogi 79 wkrótce również ruszy. Wszystkiego dobrego jeszcze raz na Dzień Dziecka dla naszych dzieci, a Państwu bardzo wszystkim dziękuję. Oby takich dni w naszej gminie było coraz więcej, nie tylko w naszej, w całej Polsce. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, zapraszam.
Jestem.
Dobra, słuchajcie, pani marszałek dała dobry ruch.
Pan przewodniczący.
Nie, nie, mamy tu sprawę.
Dziękuję.
W tej chwili rządzi kobieta województwem mazowieckim.
Pani prezes, zapraszam. Proszę bardzo, pani prezes.
Czy tego jednego z maszynistów możemy poprosić młodych?
Ale nie, no może poprosimy.
Panie maszynisto. Olek,
Chodź Olek.
Razem z panią burmistrz tutaj pokażcie, że potraficie przeciąć tą wstęgę, panowie. Panowie maszyniści.
Pomóżcie, złapcie za rękę panią burmistrz.
No, łapcie mnie tak, 4.
I 3, 4.
Ciach.
Dziękuję bardzo.
Gratuluję. Gratuluję.
Szanowni Państwo, dziecko może nauczyć się od dorosłych trzech rzeczy. Cieszyć się bez powodu, być ciągle czymś zajętym i domagać się ze wszystkich sił tego, czego pragnie. I u dziecka te słowa są jak najbardziej na miejscu, ponieważ wszystko to, co robimy, robimy z myślą o naszych dzieciach, naszych pociechach, które tutaj z nami są i mam nadzieję, że niedługo będą pasażerami spółki Koleje Mazowieckie.
Jedzie pociąg z daleka, ani chwili nie czeka, ani chwili nie czeka i przed nami ucieka.
Tam coś przyciskał.
No.
Poczekaj chwilę, moment, tak.